Trwamy w trakcie rekolekcji, podążamy za Jezusem, próbujemy oddawać swoje życie, próbujemy szukać życia w obfitości. Pozwalamy Jezusowi, mam nadzieję, żeby nas oczyścił, żeby zrobił porządek w naszym życiu. Wiemy, że jesteśmy grzesznikami, że nasze życie doprowadza nas aż do przepaści, w którą wpadamy i sami nie jesteśmy w stanie z niej wyjść. Ale Bóg nie zostawia nas samych, posyła nam ratownika, którym jest Jezus Chrystus, który nas wyzwolił, który umarł na krzyżu za nas, który zapłacił za nas cenę swojej krwi. Jednego, czego pragnie i potrzebuje, to naszej miłości. Żebrze o miłość. Ale skąd tę miłość wziąć? Oczywiście z jednej strony można powiedzieć od drugiego człowieka, z drugiej strony Pismo Święte mówi, Bóg jest miłością. Ale warto przytoczyć scenę, kiedy Jezus jest u faryzeusza Piotra. Do Jezusa podchodzi kobieta, która była nierządnicą, ale łzami wyciera nogi Jezusa, wyciera włosami, obmywa łzami, wyciera włosami. Ten faryzeusz się oburza, ale Jezus mówi o tej kobiecie, ona wiele umiłowała, bo wiele jej przebaczono. Komu się mało przebacza, ten mało miłuje. Jezus uświadamia, chcesz więcej miłości, to potrzebujesz więcej przebaczenia. Ileś ludzi tego nie rozumie. Faryzeusz z wczorajszej przytaczanej Ewangelii, ten koło tego celnika, nie potrzebował przebaczenia. Był przekonany, że jest taki wspaniały i dlatego nie doświadczył wielkiej łaski od Pana Boga, nie doświadczył Jego miłości, bo nie potrzebował, bo nie potrzebował przebaczenia. Zobaczmy, jak przebaczenie jest ważne, kiedy Jezus uzdrawia paralityka, mówi do niego, odpuszczone są twoje grzechy. Niejako Pan Jezus pokazuje, że uzdrowienie jest wtedy możliwe, kiedy grzechy zostaną przebaczone. Potrzebujesz przebaczenia. Dzisiejsza liturgia słowa, dzisiejsza Ewangelia dużo mówi o przebaczeniu, przede wszystkim o przebaczeniu drugiemu człowiekowi. Ale tu pojawia się też wątek przebaczenia Pana Boga. Porównanie jest te dziesięć tysięcy talentów i sto denarów. Dla nas tu Polaków w Europie to są jakieś niejasne liczby wartości. Ale popatrzyłem, poszukałem, dziesięć tysięcy talentów, uwaga, to jest dwieście tysięcy lat pracy. dwieście tysięcy lat pracy człowieka, żeby zarobić dziesięć tysięcy talentów. A sto denarów to są cztery miesiące pracy. Nie, nieporównywalna różnica, ale zobacz, Bóg zapłacił za, za ciebie cenę dwustu tysięcy lat pracy. Nie jesteś w stanie się wykupić, nie jesteś w stanie odpłacić. Zapłacił cenę swojej krwi. Żadna ludzka wartość nie dorówna temu.
Zapłacił, żebyś ty nie musiał być w grzechach. A jeżeli człowiek miesiącami czy latami nie idzie do spowiedzi, to niejako mówi: Panie Jezu, niepotrzebnie umierałeś za mnie, bo ja wolę żyć w grzechu. Gdzie tu jest miłość? Gdzie tu jest wdzięczność? To jest lekceważenie Pana Jezusa. Tak samo jeżeli jesteś na rekolekcjach, słuchasz, może cię dotyka, ale jeżeli mówisz, no nie idę do spowiedzi, bo po co, później pójdę, to coś tutaj nie gra. Pragniesz życia w obfitości, to proś Boga o przebaczenie grzechów. Księża są w konfesjonale, może jest dobry czas, żeby tam pójść, żeby oddać Panu Bogu to wszystko, co jest trudne, aby ci przebaczył i abyś się otworzył na Jego miłość. Oczywiście mam nadzieję, że nie wszyscy, czy szczególnie spośród nas, podchodzą, nie idą do spowiedzi z powodu lekceważenia Pana Boga. Wielu sobie nie zdaje sprawy, że to robi. Często to jest takie błędne myślenie i podejście do wiary. O tym ileś razy już mówiłem. Ileś ludzi mówi tak, przykazania przy-, mówią, żeby być raz w, do roku w spowiedzi. No to idzie człowiek. Ale przykazanie mówi co innego. Przynajmniej raz w roku. Jeżeli przez cały rok żyjesz w łasce uświęcającej, jeżeli przyjmujesz komunię świętą, to teoretycznie nie musisz długo ich spowiadać, to wtedy przynajmniej raz bądź. Ale jeżeli nie możesz przyjąć komunii świętej, to na co czekasz? Chociaż oczywiście tu można dojść do nonsensów. I oprócz tego, że jestem egzorcystą, jestem też kapelanem w szpitalu i czasami chodzę i proponuję przyjęcie, udzielenie komunii, a tam osoba mówi, ale ja, ja nie, nie byłem u spowiedzi. A ja mówię, a mogę wyspowiadać. A ta osoba, a ja nie mam z czego się spowiadać. No to udzielę komunii. A nie, nie jestem przygotowany. Wiecie, nonsensy. Powiedzmy, ileś ludzi jest strasznie zakręconych. Zamiast korzystać z Bożych łask, to szuka różnych pretekstów, aby, aby nie pójść do spowiedzi. Różne są preteksty, często są to ludzkie preteksty. Wiadomo, że wstyd nieraz jest. Już w szpitalu tak swoją drogą to czasami, kiedy przy łóżku jednego pacjenta, a obok są inne łóżka, inni pacjenci, jest to trochę trudne. Ale czasami jest wstyd po prostu księdzu powiedzieć. Trudno przyznać się do tej naszej słabości, nędzy. Ale ileś ludzi ma problem taki. Mówi, po co będę chodził do spowiedzi do grzesznika? Przecież tyle się zły, złego słyszy o księżach, może tam się taki trafi, który jest gorszym niż ja. Może. Każdy ksiądz, każdy człowiek, także ksiądz jest grzesznikiem. Ja przyznam szczerze, że czasami czuję się zawstydzony, kiedy spowiadam niektóre osoby. Ja myślę, że dla iluś ludzi mógłbym być pewnym wzorem.
Ale czasami przychodzi ktoś do spowiedzi, ja czuję, że ja mu do pięt nie dorastam. Ale wiecie, ale niektórzy by chcieli, żeby tam były idealne osoby w konfesjonale. Ale tak sobie myślę, że gdyby w konfesjonale siedzieli aniołowie, to by nie zrozumieli człowieka. Oni nie wiedzą, co to są grzechy. Znaczy, wiedzą rozumowo, ale nigdy nie doświadczyli grzechu i nigdy nie doświadczyli przebaczenia od Pana Boga. To jest tylko jakaś taka wiedza teoretyczna dla nich. To ksiądz, który walczy z grzechem, bo jest grzesznikiem, który być może wiele razy upadał, być może dzisiaj, tego dnia nawet upadł, ale który wie, co to znaczy walka z grzechem i który wie, co to znaczy doświadczyć Bożego miłosierdzia, który wie, co to znaczy, kiedy Bóg go wyciąga z bagna grzechu, ma szansę zrozumieć drugiego człowieka i mu pomóc i powiedzieć: posłuchaj, ja wiem, jak trudna jest ta walka, ale ja wiem, że z Bogiem dasz radę. Kiedyś zastanawiałem się, dlaczego pierwszym papieżem został święty Piotr. Przecież był tam święty Jan, umiłowany uczeń, ten, który był przy boku Jezusa na ostatniej wieczerzy, który był przy krzyżu jedyny z apostołów, do którego za bardzo się nie było jak przyczepić. No, chciał tam jakieś grom, gromy rzucać na jakąś miejscowość, no, ale to i tak nic z tego nie wyszło. To był jedyny zarzut do niego. Dlaczego on nie został papieżem, a został Piotr, który był taki chojra, który się zaparł Jezusa? Wiecie, niektórzy myślą, że zaparcie się Jezusa to nic takiego. A Jezus mówi, kto się zaprze mnie przed ludźmi, tego się zaprę ja przed Ojcem. To my zobaczmy, czy w naszych środowiskach pracy, w życiu, czy my się Jezusa nie zapieramy. Ale Piotr właśnie się zaparł. Jezus mimo wszystko jemu powierzył bycie papieżem. Dlaczego? Być może ten dialog Jezusa z Piotrem po zmartwychwstaniu jest bardzo istotny. Jezus trzykrotnie pyta Jezus, Piotra o miłość. I ten Piotr się rozpłakał. Notabene, wiecie, gdybym miał stanąć przed Jezusem, który ma takie pełne miłości oczy i który zna całą prawdę, zna mnie na wylot. I kiedy mnie pyta o miłość, to ja pewno powiem, tak jak potrafię, to kocham. Ale wiedziałbym, że nie domagam, to pewno też bym się rozpłakał. Ale Jezus właśnie dlatego dał Piotrowi przewodzenie Kościołem. Kiedy kilka dni wcześniej, czy w trakcie ostatniej wieczerzy Jezus obmywa nogi, Piotr nie chce obmywać nóg. Znaczy nie chce, żeby jego nogi były obmywane. Ale Jezus mówi, to co ja czynię, będziecie wy czynić. I człowiek jest zaproszony, papież, kapłan, do tego, aby obmywać nogi drugiemu człowiekowi. Ja myślę, że Piotr dlatego został papieżem. Bo Jezus mówi, rozumiesz, co ja ci uczyniłem? Tak jak ja ci przebaczyłem, tak ty i ci przebaczaj. Prawdziwa posługa kapłańska właśnie polega na przebaczaniu. Nie ma ważniejszej rzeczy w chrześcijaństwie niż przebaczenie i trudniejszej jednocześnie.
Dlatego być może, kiedy są wątpliwości, czy mam pójść, pójdź, bo Jezus tak wybrał, że dał ci grzesznika, kapłana, żeby ci ciebie pojednać z Panem Bogiem. Chociaż to nie jest proste. Wierzę, że nie wszystko jest proste, ale warto Panu Bogu zaufać. Oczywiście można by tutaj dużo, dużo mówić o spowiedzi, a ja dzisiaj chciałbym się zatrzymać nad jednym rodzajem grzechu. I to jest związane z dzisiejszą Ewangelią. Grzechem nieprzebaczenia. My czasami zapominamy, że nieprzebaczenie jest grzechem. Zobaczmy, dzisiaj Jezus mówi na końcu: podobnie uczyni wam Ojciec Niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy serca swemu bratu. Tutaj mieliśmy scenę, że wrzucił do lochów tego człowieka ten władca. Pan Bóg mówi, będziesz miał, ponosił konsekwencje, jeżeli nie przebaczysz. Straszna rzeczywistość. Te konsekwencje są często zamknięcie na Pana Boga. Potrzebujemy rzeczywiście tworzyć się na Bożą łaskę i potrzebujemy zmienić życie. Właśnie podjąć decyzję przebaczenia. Ja jako egzorcysta powiem z całą stanowczością, że problemy duchowe ludzi i opętania, zniewolenia najbardziej są związane z, ze zranieniami i nieprzebaczeniami. Oczywiście, żeby człowiek był zniewolony czy opętany, to najczęściej, czy prawie zawsze musi się otworzyć na jakąś wiedzę tajemną, wiedzę sięgnąć po moc boską, grzechy przeciwko pierwszemu przykazaniu. Kiedy człowiek chce być jak Bóg, nie wiem, chce mieć wiedzę jak Bóg, największą, większą niż inni, to idzie do wróżki. Chce mieć zdrowie lepsze niż wszyscy inni, to idzie do jakiegoś znachora, bioenergoterapeuty, uprawia jakieś dziwne sporty, wchodzi w jakąś kulturę dalekowschodnią. Coraz więcej ludzi sięga po buddyzm, po jakieś takie religie bożki. Ludzie ustawiają w domu, nie wiem, mieszkanie wokół feng shui, czasami kościół, krzyże rzucają, bo, bo, bo jest sprzeczny z energiami jakimiś. W iluś mieszkaniach można znaleźć posążek Buddy, a krzyża nie widać, ale są chrześcijanami. W co ty wierzysz? Ale wiecie, ale dlaczego to ludzie robią? Bo są nieszczęśliwi. Gdyby człowiek był szczęśliwy od początku życia, w domu, u Pana Boga, to by nie szedł do innego bożka. Problem jest taki, że człowiek nie do końca przebaczył, Bóg nie uzdrowił jego serca i on idzie i szuka gdzieś indziej. Ale potem diabeł bardzo bazuje na tych nieprzebaczeniach, bo on szantażuje człowieka. Pewna kobieta, która przychodziła do mnie przez wiele lat, opętana osoba, w którymś momencie mówi, że ona się boi iść dalej tą drogą. Ona się boi y, nawrócić. Pytam, dlaczego? Bo mi diabeł cały czas mówi, że jak będę się nawracać, to zabije moje dziecko.
Straszna rzeczywistość. I jak się tutaj nie bać? Zaufać Panu Bogu. Łatwo powiedzieć. Ale tu dlatego jest potrzebna wiara. Jeżeli człowiek był bardzo wierzący, to by nie wszedł w takie rzeczy. To jest kwestia rzeczywiście pewnego nawrócenia znowu, uświadomienia sobie, że Bóg jest większy, że Bóg jest Panem nad tym wszystkim, że jeżeli ja powierzę się Jezusowi, to nie pozwoli mi krzywdę zrobić mojemu dziecku. Ale to do tego potrzeba wiary, do tego potrzeba czasu, dlatego to oczyszczanie przez Jezusa trwa i trwa, bo człowiek musi się stopniowo zmieniać, bo walka czasami jest bardzo trudna. Człowiek czasami wpada w różne rzeczy, nawet sobie nie zdaje sprawy, różne takie okultystyczne, ale też problemy przebaczenia. <clears throat> Tutaj przez kilka ostatnich dni mówiłem różne przykłady cudów i codziennie się zdarzało, że był jakiś opis cudownego czy szczególnego poczęcia i urodzenia dziecka. Dzisiaj też tak będzie. Pewna kobieta kiedyś przyszła do mnie na modlitwy, rzeczywiście miała problemy duchowe. No bo modlitwy gdzieś tam się wpakowała różne takie okultystyczne rzeczy, ale też pragnęła mieć dziecko, a nie mogła. Była modlitwa, uwolnienie, myślę, że dosyć skuteczne i było jakieś takie nawet chyba światło poznania, że będzie to dziecko. Tyle tylko, że czas mijał i tego dziecka nie było. Po jakimś roku, czy może dwóch, nie pamiętam, trafiliśmy na siebie, ja byłem w jednej z parafii, ona przyszła na jakąś taką modlitwę, uzdrowienie, też była prowadzona uwolnienie. Zobaczyła mnie i, i porozmawialiśmy trochę. I ona mówi, w którymś momencie przypomniało jej się coś jeszcze z życia. I to ją zablokowało na życie. Notabene aborcje potrafią zamykać na życie, antykoncepcja potrafi zamykać na życie. Gdyż ludzi złorzeczy swojemu potomstwu, nie chcę potomstwa. I później ma problem i nie może mieć poczęcia. Ale kiedy to powiedziała, kiedy omodliłem, kiedy ona przebaczyła, innym przebaczyła sobie tę decyzję, kiedy wyrzekła się tych wszystkich spraw okultystycznych, ja się pomodliłem nad nią i ona miała taki spoczynek w Duchu Świętym, zaśnięcie, taki piękny obraz, ona tak, tak błogo leżała, znaczy siedziała na, na, na siedzeniu, no, głowa jej tak spoczywała. Kiedy się ocknęła, to jej powiedziałem tak, wiesz co, mam takie przekonanie, że za rok, za rok będziesz mnie szukać, żeby powiedzieć, że masz dziecko. Nie wiem, skąd mi to przyszło, ale tak powiedziałem. Może to było bardziej życzeniowe. Ale ona w to uwierzyła. Wiecie, ja za kilka miesięcy dowiedziałem się gdzieś naokoło od kogoś, że ona jest w ciąży zagrożonej, ale rzeczywiście za rok, za rok ona szukała mnie, bo ja zmieniłem parafię, więc musiała szukać, gdzie jestem. Szukała mnie w internecie i za rok mi napisała, proszę księdza, urodziłam dziecko. Pan Bóg działa. Pan Bóg czasami czeka na nasze przebaczenie, na nasze wyrzeczenie się tego, co jest złe, co jest grzeszne, po to, żeby Bóg mógł działać. On jest pełen mocy, tylko pytanie, czy do Niego przychodzimy, czy przebaczamy.
Diabeł blokuje człowieka. Diabeł szantażuje człowieka. On zna nasze czułe punkty. On wie, co jest nam dla nas trudne, szczególne, bliskie i chce to uderzyć. Pamiętam taką scenę, kiedy też z mojego życia, ja jeszcze nie byłem egzorcystą, ale już się przygotowałem do tego, jeździłem z taką jedną osobą, nawet dwoma do różnych egzorcystów, z jedną, z jedną dziewczyną do jednego egzorcysty, z jedną do drugiego, ale tak naprawdę taka jedna osoba, hmm, ona tam się często wyrywała, gdzieś uciekała, zaangażowana osoba, tam kiedyś ją tam zapałem, tak i się modlę, żeby się nie wyrwała. Wokół mnie jest kilka osób ze wspólnoty. Ja tam w tej parafii byłem niedługo, ale w pewnym momencie zły duch, znaczy osoba ta mówi tak, takim głosem: puść mnie, bo powiem twoje grzechy. Ja tak nie wiem, czy mi się wydawało, czy nie. Nie wiem, czy to prawda, czy nie. Co mam myśleć? Mówię, może to kłamstwo, ale może to diabeł, no ale jeżeli powie moje grzechy, no to wstyd przy osobach obok mnie, tych, których mam prowadzić do Pana Boga. Ja miałem różne, różne rzeczy, no wiecie, no ale stwierdziłem tak, jeżeli Pan Bóg jest nad tym wszystkim, to ja się będę dalej modlił, jeżeli nawet na coś pozwoli, to, to tak będzie. No i się dalej modlę i rzeczywiście ta osoba powiedziała moje grzechy z przeszłości. Takie bardzo moje. To nie jest tak, że wiecie, można tutaj próbować strzelać. Tu jest kilka osób na tym, w tym kościele, które mają takie grzechy, kilka osób jest takie. Czasami na twarz wystarczy spojrzeć, żeby coś wiedzieć. A to by takie moje, naprawdę. I ta osoba, nad którą się modliłem, nie mogła wiedzieć tego. I to mi bardzo pomogło pod dwoma względami w wierze. Po pierwsze, udowodniło mi to jeszcze bardziej, że świat to nie tylko te widoczne rzeczy. Że szatan naprawdę istnieje i naprawdę ma większą wiedzę niż, niż osoby. Ale druga rzecz jest taka, że następnego dnia się okazało, że te osoby wokół mnie wszystko z tamtego czasu pamiętają, z, tej, z tego wydarzenia, ale jednego szczegółu nie pamiętają. Nie pamiętają, jakie to grzechy. Pan Bóg im wymazał z pamięci. Pan Bóg zaopiekował się. Pan Bóg jest dobry i kocha, tylko chce, żebyśmy mu zaufali. Ale wiecie, ale ja rozmawiałem z egzorcystami i opowiadam tą historię, że grzechy mi powiedział zły duch. Ale się pytają, ale ty się spowiadałeś z tego wcześniej? Ja mówię, no tak. No to mówię, to jest niemożliwe. Uwaga, bardzo ważna uwaga. Grzechy, które są rozgrzeszone, szczerze żałowane, rozgrzeszone przez kapłana, są zamknięte dla złego ducha, żeby już nie atakował te, te grzechy. On ci nie będzie wypominał, na sądzie Bożym ci nie będzie wypominał to, co jest rozgrzeszone.
Ba, Pan Bóg nie pamięta grzechów, które rozgrzeszone. Wczoraj mówiłem, że, że Pan Bóg Wszechmogący czasami nie słyszy naszych modlitw, bo jesteśmy grzeszni. Ale dzisiaj mówię, że Pan Bóg ma słabą pamięć. Nie pamięta grzechów, które przebaczył przez kapłana. Warto pójść i się wyspowiadać. Ale wiecie, ale pytam się, zastanawiam się w takim razie, ja słyszałem moje grzechy i wiem, że one były wyspowiadane. Szczególnie kiedy zacząłem jeździć właśnie do egzorcysty, tym bardziej chodziłem częściej do spowiedzi. A to w ogóle by sprawy sprzed kilku lat. I sobie uświadomiłem, o co chodzi. Pan Bóg mi przebaczył, ale ja sobie nie przebaczyłem tych grzechów. I diabeł miał dostęp do mojego nieprzebaczenia grzechu. Nie miał dostępu do grzechu, ale do moich pamięci, że ja to rozpamiętuję i przeżywam. Dopiero kiedy sobie przebaczyłem, kiedy zaakceptowałem, kiedy pokochałem swoją przeszłością, to się to wszystko zmieniło. Bo, ale mówię, diabeł zna nasze czułe punkty i dlatego, dlatego trzeba to przebaczyć. Ale też pokazuje, że nie tylko innym ludziom, ale sobie samemu. Często to jest sporo trudniejsze niż przebaczenie innym. No, nieraz usprawiedliwiamy innych, ale siebie nie chcemy usprawiedliwić. Ale to jest bardzo ważne i potrzebne. Dobra, ale ktoś powie, no ale jak to mam przebaczyć? Co mam zrobić? Jak mam się zachować w stosunku, nie wiem, do ludzi, którzy mnie krzywdzą, albo jak ktoś mnie zgwałcił, zabił mojego brata. Co mam zrobić? Pijak być może yy, zabił na drodze jakieś dziecko. Co zrobić? Jak przebaczyć? Wiecie, pełnię przebaczenia, my, są pewne rzeczy nie, nie do końca zależne od nas. Pełnia przebaczenia jest Panu Bogu. My, co możemy zrobić, to podjąć decyzję, tak, przebaczam. Uwaga, bardzo błędnym podejściem jest, a, nie ma sprawy. To jest bardzo błędne podejście. Jeżeli nie ma sprawy, to nie ma co przebaczać. Ale ważne, żeby to nazwać. Mam ból w sercu. Ja przebaczam decyzją woli. Ja oddaję to Panu Bogu. Nie chcę mieć, pociągać konsekwencji. Uwaga, to też nie znaczy, że, że mam nie walczyć o sprawiedliwość. Jak mnie ktoś okradł, to nie mam powiedzieć, wybaczam, już nie oddawaj. Mam prawo pójść do sądu. Nawet być może obowiązek, bo mam siebie kochać i wyegzekwować to, co mi się należy. Ale nie chcę się mścić. Nie chcę po swojemu rozwiązywać, ale oddaję to Panu Bogu. Niech to inny za mnie ktoś rozwiąże, a nie ja. Dlatego przebaczam, a przy okazji modlę się. A jak przebaczyć samemu sobie? Też podjąć decyzję. Uwierzyć w to, że Bóg mi przebaczył i przyjąć to Boże miłosierdzie, przyjąć to Boże przebaczenie. Prosić Pana Boga, by pomógł patrzeć na siebie Jego oczami. Oczami nie potępiającymi, ale oczami kochającymi. Jeszcze takie dwie grupy osób, którym trzeba przebaczyć, czasami to nie jest takie oczywiste. Przebaczyć zmarłym.
Ileś ludzi ma takie myślenie, że, znaczy, może i słuszne, że o zmarłych mówi się albo dobrze, albo, albo w ogóle. I oczywiście to nie znaczy, że masz obgadywać, nie wiem, powiedzmy rodziców, którzy już zmarli. Ale jeżeli w twoim sercu jest zadra z tych rodziców, którzy już nie żyją może latami, albo dopiero co zmarli, to przebacz. Nazwij to, boli mnie. Wyartykułuj. Wiecie, w ogóle w przebaczeniu warto wyartykułować, powiedzieć przebaczam. Pięknie, kiedy się da przebaczyć, powiedzieć tej osobie, która mnie skrzywdziła. Ale czasami jest to za trudne, bo przebaczenie to nie znaczy, że mamy sobie od razu wpadać w ramiona i powiedzieć, że się nic nie stało. To często potrzeba czasu. Ale powiedz to Panu Bogu, tak przebaczam. I przy zmarłej tak przebaczam mojemu tacie, być może, że mnie gwałcił, że mnie bił. Mamie, że, że mi nie dawała miłości tyle, ile powinna, albo za bardzo wymagała ode mnie. Przebaczać zmarłym. Ale wiecie, ale jest jeszcze jedna rzecz w kontekście zmarłych. Przebaczyć także to, że właśnie, że już umarli, że ich nie ma. To się wydaje szokujące. Jak to? Co to ich wina, że nie żyją? No wiadomo, jak ktoś jest samobójcą, to jest trochę ich wina. Chociaż trochę Kościół teraz inaczej patrzy, ale tym bardziej przebacz im. Ale takim osobom, które, nie wiem, zginęły w wypadku, na chorobę jakąś umarły, przebacz, to nie jest ich wina, ale w twoim sercu jest zadra, jest żal. Pamiętam, kiedyś chodziłem po kolędzie, do jakiegoś małżeństwa poszedłem, pół roku wcześniej zmarł trzydziestokilkuletni syn na rękach matki, był chory, ale ta matka nie potrafi się sobie poradzić, płacze cały czas. No i ja mówię tu o przebaczeniu, mówię, żeby pani mu przebaczyła. Mówię, a przecież to nie jego wina, przecież to on umarł, on biedny ofiarą, to jak mam przebaczać? Ale siedzi obok mąż i tak trochę wsłuchuje się w to, co było mówione i, i mówi do żony, wiesz co, chyba coś w tym jest. Pamiętasz, co mówiłaś, kiedy on umarł? Dlaczego mi to zrobiłeś? Ona już nie pamięta tego, ale ona obwiniała syna, że zmarł. Dlatego trzeba przebaczyć. Wiecie, z różnych tam doświadczeń i modlitw i różnych świateł poznania wynika, że czasami człowiek nie może pójść z czysta do nieba, dopóki nie doświadczy naszego przebaczenia. My czasami tak kurczowo człowieka trzymamy, nie chcemy pozwolić odejść do nieba, tylko chcemy, żeby wrócił. Bo to my chcemy, żeby nam było dobrze, a nie myślimy czasami o tym zmarłym, że on potrzebuje, abyśmy odpuścili, powiedzieli, dobra, wybaczam, że ciebie już nie ma, idź do nieba i się mną z góry tam opiekuj. Przebaczenie właśnie tego, co robił, ale także przebaczenie, że umarł. Jeszcze jedno przebaczenie. Przebaczenie Bogu. Oczywiście to nie znaczy de facto, że mam przebaczyć. Pan Bóg na pewno nie jest winny.
Ale ty czasami może czujesz się, że Pan Bóg skrzywdził. Ludzie obwiniają Boga o choroby, o wojny, o to, że nie mają żony czy męża, o to, że mają problem finansowy, rodzinny. Kogoś trzeba obwinić. No to czasami Pana Boga obwiniają. Oczywiście ileś ludzi mówi, ja nie mogę mieć żalu do Pana Boga. Ale w sercu mają. Powiedz to Panu Bogu. Są takie słowa w Piśmie Świętym Księdze Izajasza: chodźcie i spór ze mną wiedzcie. Pan Bóg mówi, pospieraj się ze mną. Masz do mnie żal, to mi to powiedz i się pokłóć ze mną. Chcesz, to nakrzycz na mnie. Naprawdę polecam. Czasami nakrzyczeć. Aż ci ulży. Pan Jezus wczoraj w Ewangelii mówił, nazwałem was przyjaciółmi, albowiem powiedziałem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca. Jesteś przyjacielem Jezusa. Przyjaciel mówi wszystko. A czy ty wszystko mówisz Jezusowi? Zobacz, jak wyglądają twoje modlitwy. Może ich jest dużo, daj Boże. Ale może to jest tak, że kolejne litanie, kolejne różańce, kolejne nowenny. A kiedy rozmawiasz z Panem Bogiem? Kiedy mówisz, co ci leży na sercu? Kiedy Go słuchasz? Pomyśl. Bo trzeba rzeczywiście szczerze sobie z Panem Bogiem pogadać o tych wszystkich ranach, o tych wszystkich żalach, o tym, co leży na sercu. Czasami Pan Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. Przyjdź do Jezusa, wyżal Mu się, On ci da pokrzepienie serca, podniesie cię na duchu. Bo On cię kocha, On się troszczy o ciebie. Moi drodzy, ważne jest przebaczenie. Pan Bóg pragnie tego, On wie, że brak przebaczenia blokuje ciebie na Jego łaskę. Wiecie, do takiego stopnia to działa, że czasami, kiedy przychodzi ktoś do mnie do spowiedzi i mówi, że nie przebaczy tam komuś, to ja się zastanawiam, czy ja mogę mu dać rozgrzeszenie. Pan Jezus mówi, jeżeli wy nie wybaczycie waszym winowajcom, to Ojciec wam nie wybaczy. To nie jest tak, że Pan Bóg się mści, tylko nasz brak przebaczenia zamyka Boga na łaskę przebaczenia nam. Dlatego oczywiście czasami tutaj mówię, dobra, przynajmniej podejmij decyzję, a przynajmniej się wyrzec, wyrzecz braku przebaczenia. Pokaż, że chcesz przebaczyć, przynajmniej, chociaż najlepiej czasami proszę, powiedz przebaczam. To jest bardzo kluczowe, ale jest jeszcze jeden powód, dlaczego to jest ważne. Wiecie, człowiek to jest taka mieszanka sfery fizycznej, duchowej i emocjonalnej, czy psychicznej. I człowiek, czy ta sfera, ta przebaczenia to jest ta sfera emocjonalna, te różne nasze rany. Ale człowiek jest wtedy będzie do końca zdrowy, kiedy będzie zdrowy w tych trzech sferach. Wielu ludzi dba o swoje ciało, chodzi do lekarza, uprawia sport, ale my często o tę sferę emocjonalną nie dbamy. I człowiek nigdy nie będzie szczęśliwy, kiedy nie będzie w tej sferze uzdrowiony. Przebaczenie często jest rozpoczęciem procesu Aby Bóg mógł uzdrowić twoje ciało. Jest ileś chorób, które jest konsekwencją różnych stresów. Nie wiem, choroby serca. Yy, na przykład. Człowiek, który ma być może smutki, czasami zapija swoje smutki, jest, ma chorą wątrobę. Ileś ludzi smutki zajada, jest, ma otyłość. Ja widzę po sobie. Ja w ostatnich iluś tam latach mocno zrzuciłem wagę, dzięki Bogu, jeszcze by się może trochę przydało, ale już jest okej. Ale ja kiedyś zajadałem swoje smutki. Dopiero kiedy przebaczyłem, kiedy uzdrowiłem, prosiłem Pana Boga i zaakceptowałem siebie, przebaczyłem sobie, to Pan Bóg zaczął mnie zmieniać i zacząłem o siebie dbać, bo zacząłem swoją wartość. Zacząłem patrzeć na siebie i na świat oczami Pana Boga. Dlatego przebacz. Nie jest to proste, ale bez tego nie da się pójść dalej. Kiedy szukamy życia w obfitości, to jest to bardzo ważne. Nie da się mieć życia w obfitości bez przebaczenia. Jeżeli chcesz, żeby Bóg ci dał naprawdę wspaniałe życie, to ty przebacz, a Pan Bóg tobie przebaczy i okaże miłosierdzie i obdarzy wielkimi łaskami. Tego każdemu z nas życzę. Amen.